Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj taki odcinek trochę bardziej filozoficzny, a mianowicie solówki. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o pływaniu samotnie, samodzielnie, solo. Czy lubicie to robić, czy nigdy tego nie robiliście? Co o tym myślicie? I oczywiście pamiętaj, łapka w górę, suba, dzwoneczek, to naprawdę bardzo mi będzie miło, jeśli coś takiego zrobisz. Zapraszam do oglądania. Czasem to tak wychodzi, że albo załogant gdzieś się chce dosiąść na trasie, albo że ma pociąg, na który sądziliśmy, że zdążymy do Gdańska, a nie zdążymy do Gdańska, więc na przykład wysadzam człowieka lub ludzi w Gdyni, tam sobie idą na pociąg i na pewno zdążają, zdążają do siebie na drugi koniec Polski, bo nad zatoką chcieli spędzić tylko weekend. No taka sytuacja zdarza się czasem. Raz było tak, że po prostu załoganci z innych powodów zrezygnowali. No najczęściej to jest kwestia tego, że trzeba po kogoś popłynąć. No to cyk się jednoosobowo płynie. Jak byłam młoda, miałam tam piętnaście osiemnaście lat, no to w zasadzie głównie pływałam sama po śródlądziu. No i myślałam, że po morzu się nie pływa solo, albo że robią to tylko i wyłącznie jacyś no naprawdę wyczynowcy, tak? Tacy, o których się potem e, czyta w gazetach. Czy ja chwalę? No, myślę, że trochę wyrosłam z pływania jednoosobowego. E, lubię, jak jest coś ze mną, bo można pogadać. Nawet jeśli to jest osoba no, normalna, tak? Nie, nie ktoś super ciekawy, no to jest zawsze druga osoba do pogadania. I dlatego wolę z kimś pływać. No najlepiej dwie, trzy osoby jest super. Jak wy myślicie? Jak wam się to podoba? Jakie plusy, jakie minusy? No jak wy sądzicie? No <clears throat> na pewno jest sternik, e, którego no trzeba pilnować, tak samo jak steru, ale przynajmniej to on trzyma rumpel. No obserwacje i tak i tak muszę prowadzić. Z tej strony jest wiadomo łatwiej. Z drugiej to muszę zajrzeć o, pod genuę, bo jadę na genule i na grocie. No i też no widać, no jakbym jechała z kimś, no też bym musiała zajrzeć, chyba że akurat sternik by zaglądał. Więc pod tym względem nie ma różnic. No ale tak, przede wszystkim nie ma z kim pogadać. Się zastanawiam, czy ci, którzy pływają naprawdę długie dystanse solo, czy gadają ze sobą, no bo telefon też już zasięgu nie ma, no więc z kim gadać? Kota się nie weźmie przecież, psa chyba też raczej rzadko. Natomiast plusem, że jeśli rozmówca miałby pieprzyć głupoty, no to nie pieprzy tych głupot.
Taki technicznie największy problem, myślę, że to jest cumowanie, bo odcumowywanie to tam luz, ale podejście i cumowanie, no brakuje drugiej osoby wtedy na dziobie, nawet jakby to była osoba, która no niewiele umie, no to zawsze jest to ktoś, kto może tą cumę dziobową wyrzucić, zejść na nabrzeże, a tak to no muszę radzić sobie sama. No cóż, no to sobie radzę, tak? Plusem jest na pewno to, że nie ma kolejki do toalety. A ja tutaj mam o taką toaletę chemiczną. W związku z tym, jeśli ktoś chce skorzystać, no to trzeba zamknąć zejściówkę i wszystkich wyprosić do kokpitu. Przy dłuższych rejsach na pewno byłby to problem, duży minus, no bo jak spać, tak? Jak śpiąc prowadzić obserwacje? No to pewnie trzeba byłoby się elektroniką obłożyć, włączyć jakieś alarmowanie i te sprawy, no ale ja nie wiem, czy ja bym tak mogła spokojnie spać, gdyby tylko elektronika nade mną czuwała. No nie wiem, nie wiem. Naprawdę nie wiem. A, na pewno się fajnie płynie, jak są w miarę fajne warunki. Myślę, że jakby były trudne warunki, to wtedy by się zaczęło doceniać właśnie większą załogę. Bo to przy trudnych warunkach nie wiem, jakbym sobie poradziła sama. Plusem na pewno jest to, że gdy pytają, ile osób na pokładzie i widzą, że jacht żaglowy, no to gdy mówię jedna, rzeczywiście to tak plus dwieście do zajebistości. A no i jak płynę sama, to nie muszę nikogo pytać, czy chcę być na vlogu, czy nie chcę być na vlogu, no bo sama wiem, że skoro nagrywam, to chcę. A jak ktoś płynie ze mną, no to zawsze pytam, słuchaj, czy chcesz być, czy nie chcesz być, e, mogę cię omijać kamerą, tak żeby cię nie było widać, a jeśli chcesz bardzo, to możesz nawet coś tam od siebie dodać. No a tak to po prostu biorę kamerę i nagrywam, co popadnie. Więc wydaje mi się, że to tak chyba, żeby życie miało smaczek. Tak, nie wiem, no napiszcie w komentarzach, jak wy uważacie z pływaniem samemu, czy to robicie, czy lubicie i dlaczego. Ale mi się zdaje, że to tak fajnie jest, jeśli to się robi raz na jakiś czas, a nie gdybym miała to robić ciągle. A, i skoro tutaj już, drogi widzu, jesteś u końca odcinka, no to przypominam o łapce w górę, o tym, żeby w komentarzu się podzielić swoimi przemyśleniami w tej kwestii, no i oczywiście o zasubskrybowaniu i dzwoneczku. Do usłyszenia, do zobaczenia.